Rekolekcje Adoracja 9, dwie kolumny. Dzień ósmy. Na wzór świętego Józefa i świętego Jana. Słowo Boże z Ewangelii świętego Mateusza. Uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Modlitwa do Ducha Świętego świętej Mariam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Wprowadzenie. Na drodze miłości do Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie mamy dwóch szczególnych orędowników. Są nimi święty Józef oraz święty Jan Apostoł. W dzienniku In Sinu Jesu znajdziemy m.in. takie oto słowa Pana Jezusa. Ufaj mi i uciekaj się do mojej matki, do świętego Józefa i świętego Jana, bo dałem ich Tobie, aby Cię strzegli i chronili i aby wypraszali dla Ciebie obfite łaski ze skarbca mojego eucharystycznego serca. Święty Józef jest najlepszym przykładem życia ukrytego na wzór hostii świętej. Jest to życie wypełnione miłością, modlitwą oraz cichą wiernością codziennym obowiązkom. Święty Jan uczy nas opierać swoją głowę na sercu Jezusa. To piękny obraz tego, czym w istocie jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Zarówno święty Józef, jak i święty Jan byli często wpatrzeni w Jezusa. Ich życie było przeniknięte adoracją. Obaj uczą nas też intymnej relacji z Maryją. Pokazują, jak czerpać z tych dwóch źródeł, które w rzeczywistości są jednym źródłem. Z serca Jezusa przez Eucharystię i adorację oraz z serca Maryi przez całkowite zawierzenie. Obaj uczą nas też błogosławionej ciszy, która staje się w nas otwartością na łaskę. Wchodząc na drogę adoracji, realizujemy wezwanie Jezusa: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych.
Lektura duchowa z dzienników In Sinu Jesu. Poniżej znajdziesz fragment lektury duchowej. Czytając, zatrzymaj się na tym fragmencie, który cię poruszy. Kiedy znajdziesz to słowo, smakuj je, rozważaj i zachowuj w sercu, aby mogło wydać owoc w twoim życiu. Mówi Pan Jezus: wpatruj się we mnie w sakramencie mojej miłości. Święta hostia, którą widzisz, jest cicha, spokojna, pokorna, uboga i ukryta. Naśladuj mnie. Stań się cichy, spokojny, pokorny, ubogi i ukryty. Ukryj się we mnie tak, jak ja jestem ukryty w tabernakulum, pod postacią świętej hostii. Niech nie istnieje dla ciebie nic poza mną. Jedynie ze mną, w mojej obecności, znajduje się to wszystko, czego pragnie twoje serce. Nie szukaj niczego innego, co mogłoby zaspokoić tęsknotę twojego serca. Ukryj się raczej we mnie, jak ja ukrywam się z miłości do ciebie w najświętszym sakramencie ołtarza. Jakże miłuję ukryte dusze. Widzę w nich odblask mojej matki i świętego Józefa, mojego przybranego ojca. Życie ukryte jest cnotą tych, którzy uwielbiają mnie ukrytego w sakramencie mojej miłości. Jestem Bogiem ukrytym, ale objawiam się twarzą w twarz tym, którzy ukrywają się we mnie. Chwila refleksji z umysłu do serca. Hostia, którą widzisz, jest cicha, spokojna, pokorna, uboga i ukryta. Przypatrz się swojemu sercu i swojemu życiu. Czy znajdziesz w nim cechy, które są tak bliskie Jezusowi? Cichość, spokój, pokorę, ubóstwo i ukrycie. W adoracji znajdziesz wiele światła na to, jak te cnoty rozwijać w konkretnych obszarach twojego życia.
Nie szukaj niczego innego, co mogłoby zaspokoić tęsknotę Twojego serca. Zastanów się przez chwilę nad tym, czy poświęcasz w swoim życiu czas na rzeczy, które w żaden sposób nie służą Twojemu duchowemu rozwojowi. Być może te rekolekcje są dla Ciebie zaproszeniem, aby zrezygnować z tego, co zabiera Ci czas, a nie przynosi Twojej duszy żadnej korzyści. Co to by mogło być w Twoim przypadku? Jakże miłuję ukryte dusze. Widzę w nich odblask mojej matki i świętego Józefa, mojego przybranego ojca. W ukrytym życiu zawarta jest pełnia Bożego błogosławieństwa. Przewodnikiem po drogach ukrytego życia może być dla Ciebie święty Józef. Czy masz z nim bliższą relację? Może już najwyższy czas lepiej poznać świętego Józefa i zawierzyć swoje życie duchowe jego opiece. Ósmy krok. Adoracja buduje nie tylko nasze dwie najważniejsze ziemskie wspólnoty, naszą rodzinę oraz naszą parafię. Adoracja łączy nas także ze wspólnotą świętych w niebie. Dziś Bóg ukazuje nam dwóch szczególnych patronów adoracji Najświętszego Sakramentu. Ósmy krok jest zaproszeniem do bliskiej relacji ze świętym Józefem oraz świętym Janem Apostołem. Swoją relację ze świętym Józefem możesz pielęgnować przez praktykowanie zawierzenia mu swoich codziennych spraw oraz naśladowanie jego miłości do Jezusa i Maryi. Swoją relację ze świętym Janem możesz pielęgnować w sposób szczególny poprzez rozważanie i kontemplowanie Ewangelii świętego Jana oraz jego listów. Modlitwa. Jezu, oddaję Ci przez Maryję moje serce, które pragnie Cię adorować. Maryjo, poświęcam i zawierzam Ci siebie, moje życie, a szczególnie każdą Eucharystię i każdą adorację, w której będę mieć łaskę uczestniczyć. Spraw, Maryjo, aby Jezus zawsze znajdował w moim sercu taką ufność, jakiej pragnie. Oddaję Ci też wszystkie moje wątpliwości i każdy mój lęk.
Święty Józefie, ucz mnie każdego dnia kochać Jezusa i Maryję tak, jak Ty ich kochałeś. Bądź opiekunem i stróżem mojego postanowienia regularnej adoracji Najświętszego Sakramentu. Święty Janie, naucz mnie opierać głowę na sercu Jezusa w cichej i pokornej adoracji. Jezu, niech hałas świata nigdy nie zagłuszy Twojego serca, bijącego z miłości do mnie w Najświętszym Sakramencie. Amen. Akt strzelisty. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Świadectwo. Adoracja, czym jest dla mnie? Adoracja to ciągłe odkrywanie i zachwycanie się Panem Bogiem. To też poznawanie samego siebie, bo przychodząc do Pana Jezusa muszę stanąć w prawdzie, bez maski i bez udawania, że jestem kimś innym. Adoracja to taka moja droga z Panem Jezusem, na której to On otwiera przede mną kolejne drzwi i mówi: Krzysztof, jeżeli jesteś gotowy i jeżeli chcesz, to możemy pójść razem dalej. Spotkanie z Panem Jezusem i adorowanie Go w Najświętszym Sakramencie to najczęściej przychodzenie z ogromnym bagażem swoich trosk, problemów, obaw. I jest to normalne, bo tylko On to wszystko może naprawić i uleczyć. Ale takie spotkanie to też odkrywanie, że Pan Jezus chce do nas mówić poprzez nasze myśli, natchnienia, czy też doświadczenia pewności w podejmowaniu różnych decyzji życiowych. Bogu niech będą dzięki za ten wielki dar, jakim jest nasza kaplica wieczystej adoracji, gdzie każdy pragnący spotkania z Panem Jezusem może to zrobić o każdej porze dnia i nocy. Chwała Panu. Krzysztof. Na koniec. Aby rozważane w tej medytacji treści mogły wydać w Twoim życiu jak największy owoc, zachowuj je w sercu, wracaj do tych rozważań. Powtarzaj w duszy słowa, które Cię poruszyły oraz módl się słowami aktu strzelistego.
Niech te rekolekcje wydadzą w Twoim życiu błogosławione owoce. Jeśli zechcesz podzielić się z nami świadectwem łask otrzymanych przez adorację Najświętszego Sakramentu lub chcesz podzielić się doświadczeniem tych rekolekcji, napisz na adres adrian.totustuus@gmail.com. Za każde świadectwo i za każdą łaskę niech Pan Bóg będzie uwielbiony. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.